Dzisiaj się też przykra rzecz wydarzyła odnośnie, e, odnośnie tych protestów rolników. Ci rolnicy, ja nie wiem, czy oni codziennie protestują w tych samych miejscach i w tych samych miastach, bo przez ostatnie, tam nie wiem ile oni protestują, z dziesięć dni, coś koło tego. Kilkukrotnie widziałem, jak przejeżdżają przez Wrocław, też widziałem ich na drogach bocznych yy, we Wrocławiu. Też widzę posty co jakiś czas, więc ja nie wiem, czy na przykład codziennie Wrocław od którejś do którejś godziny, a ja ich tylko parę razy widziałem, bo może jakiś przejazd robią i tak dalej. I dzisiaj była taka sytuacja, że, że karetka jechała na sygnale, tutaj był, był zastawiony zjazd i jakaś pani w tle mówi, że o przecież było wiadomo jak ten, było przecież wiadomo jak, y, gdzie protesty się będą odbywać, nie? Zobaczcie.
Mamy sytuację taką, że jest karetka pogotowia. Informacja o blokadzie dróg w mieście, które są wyłączone, tu już rolnicy pokazali, gdzie ma jechać, które są wyłączone jest w komunikatach przecież, zwłaszcza, że to nie będzie trwało tak jak e, mówiłam, jeden dzień ani kilka godzin, tylko to jest długotrwały protest. Wstępnie na tydzień czasu, oficjalnie zarejestrowane, oficjalnie wyłączone drogi przez policję, komunikaty policji, miasta, mediów, a mimo to tutaj karetka pogotowia chciała przejechać.
No i ja na przykład uważam, że to jest totalny strzał w stopę, nie? Bo i tu się, i tu się, tu się powtarza kolejny raz sytuacja, w której ludzie bardzo sympatyzują z pewnymi, e, z jakimiś działaniami, z jakimiś, e, z jakimś strajkiem, z jakąś pomocą i tak dalej, ale potem przez niektóre jednostki, bo wiesz, bo to, to najprawdopodobniej, no ile karetek zablokowali powiedzmy w dniu wczorajszym rolnicy. No nie wiem, wiemy o jednej, nie? Więc powiedzmy, że jedną. To, że oni zablokowali tą karetkę, ile wie osób? No bardzo dużo. I te osoby myślą, no kurwa, co za debile. I w ich głowach pojawia się jakby proste równania, że protest rolników utrudnia, że protest rolników utrudnia y, pomoc y, chorym, czy, czy nie wiem, w jakimś wypadku, w czymkolwiek, nie? Jakimś poszkodowanym. W komentarzach też ludzie pisali, że najprawdopodobniej nawet osoby, która mogłaby przestawić, yy, przestawić ten traktor, czy ten ciągnik, yy, przy tym aucie nie było. No ja myślę, że to też jest duży błąd. Ja wiem, że lepiej jakby tutaj sobie stać na, na wiadukcie i rozmawiać i coś tam planować. No ale czasami są takie, zachodzą takie sytuacje, zachodzą takie sytuacje w życiu, gdzie no trzeba jednak ten ciągnik usunąć. Co nie wa- jakby nie wa- no matter what, no matter what, nie wolno jechać tą drogą, tak? Też pojawiły się tutaj głosy jakieś, że tam jakiś inny zjazd jest i coś tam. No ale sam fakt, że oni tutaj musieli stanąć, a czasami sekundy są kluczowe przy pomocy komuś potrze- potrzebującemu. Myślę, że No, strzał jest w stopę, dlatego że do ludzi bardzo przemawia. To jest bardzo y, mocny obrazek, nie? Karetka jest blokowana przez, przez rolników. No ja myślę, że też jeden dzień protestu, drugi dzień protestu, wiesz, wszyscy się solidaryzują i tak dalej, rozumieją postulaty, ale y, im więcej będzie tego typu Im więcej tego typu obrazków będzie, tym ludzie bardziej się będą polaryzować. I tak jak na początku, nie wiem, dziewięćdziesiąt procent osób sympatyzowało z nimi, na dzień dzisiejszy będzie to osiemdziesiąt procent. Za dwa tygodnie to będzie pięćdziesiąt procent. Wiesz, raz się możesz spóźnić do pracy, raz możesz zobaczyć karetkę, raz możesz zobaczyć jeszcze jakiś inny występek, potem już będzie problem, bo już ludzie będą wkurwieni, zaczną się, zacznie się skłócenie socjalne, nie? Nie chcę ich usprawiedliwiać, ale ona myśli, że jak jest protest, jak, jak protest jest zgłoszony, to ma wpływ na drogę karetki, jak to dyspozytor daje adres, a nie najszybszą drogę do adresu. Tak, więc no ja ogólnie też tak myślę jak Inku, że protest jest w porządku, ale no to jest kurestwo, nie? I analogicznie tutaj też się pojawiło takie, pojawiło się takie zdjęcie. Ja zresztą dzisiaj tak to opisałem. Karma wróci, kiedyś do niego nie dojadą na czas. Mnie osobiście jeden idiota nie dziwi, wszędzie znajdzie się czarna owca, w każdej grupie. Dziwi mnie bierność pozostałych uczestników, że go w łeb nie pierdolnęli, bo teraz słuszność strajków rolników będzie podważana. To woda na młyn chcących skłócić się jednym z drugimi. I no bezapelacyjnie jest tak, że w momencie, kiedy ktoś ma jakieś postulaty, w tym wypadku rolnicy, to są ludzie, którzy się z nimi nie zgadzają, bo mają, bo wiecie, rolnicy mają jakby swoje swoje korzyści płynące z tego, jakby z egzekwowania swoich postulatów, ale odbyć się to musi czyimś kosztem. Nie wiem, czy Unii Europejskiej, czy kogokolwiek, nie? No jakby, żeby oni mieli lepiej, ktoś musi na tym stracić. To czy ogólnie dla nas jest dobre, żeby oni mieli lepiej, to są na parakalosze, ale zawsze tak jest, nie? Więc tego typu obrazki zawsze będą podjudzaczem i te osoby będą właśnie bazować na tego typu obrazkach, żeby zdyskredytować słuszność yy, strajku rolników. Ja myślę, że też rolnicy bardzo się yy, denerwują, nawet za jakieś proste żarty. Był taki shot w internecie, bo zresztą mnie ludzie niejednokrotnie pytali o to, co sądzę o strajku rolników i tak dalej. Ja sobie na początku zażartowałem. Wiesz, shot powiedzmy miał dziesięć minut, a ja na samym starcie powiedziałem, jak będą blokować miasto, trzeba im mandat wpierdolić. Chuj, że potem jakby mówiłem, że spoko, że, że popieram, że żarcik i tak dalej i, i wyraziłem opinię na ten temat, to w komentarzach było pięćset osób, które, wiesz, dziesięć osób zrozumiała, pięćset osób, o ty kurwo, zobaczysz, nie będziesz miał bułek, coś tam. Chłopie, no tak nie będę miał bułek od was, to zakupię to z Ukrainy. <laughs> Żart, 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 żart. To jak to, ale ja akurat jestem osobą, która szanuje polskie produkty. Sami zresztą, ja też prowadzę firmę i bazujemy na, e, bazujemy tylko na lokalnych e, półproduktach i tak dalej. Nieważne, czy to są jakieś dzianiny, czy to są kartony, czy to jest, wiesz, cokolwiek. Więc jak da się kupić tutaj w Polsce, żeby jakby tu pieniądz został i tu się mielił, to to robimy. Niektórych rzeczy się nie da, no to wiadomo, że trzeba ściągnąć z zagranicy, ale pomimo tego, że niejednokrotnie płaci się dwa, trzy razy więcej za, za coś tu zrobione, to, to i tak to robimy, nie? I myślę, że dużo osób ma takie podejście jak moje. No i oczywiście pojawiło się też dzisiaj takie zdjęcie, jak jakiś rolnik <clears throat> jedzie z, z transparentem Putin zrób porządek z Ukrainą i Brukselą i z naszymi rządzącymi. I chłop jeszcze jedzie kurwa z flagą radziecką. Po pierwsze uważam, że za tego typu symbole powinno się iść siedzieć. Dla mnie Związek Radziecki jest równo, jakby jest tak samo był tak samo zbrodniczym reżimem jak nazistowska Rzesza, tylko trwało pięćdziesiąt lat dłużej. Każda osoba ogólnie, która się powołuje, powołuje na tego typu symbole i na tego typu ludzi, terrorystów ściganych przez, <laughs> przez sądy międzynarodowe o, o zbrodnie wojenne, ten człowiek powinien iść siedzieć. To nawet nie tyle, że mu ten traktor powinni zabrać, on po prostu powinien iść siedzieć. I nie, że on posiedzi w więzieniu, wyjdzie, będzie tak samo głupi, tylko powinien zostać zobowiązany do tego, żeby się dokształcić. Powinien się dokształcić. No wygląda to trochę na jawną prowokację, no bo kurwa, no. Bo dlaczego pan rolnik, dlaczego pan rolnik miałby jakiejś Polski jechać z, z, z flagą Związku Radzieckiego i powoływać się na Putina? Właśnie to też jest dziwne, że nazistowskich i faszystowskich symboli nie można używać, a, a tego komunistycznego reżimu, jakim niewątpliwie był Związek Radziecki, no to już... Ja wiem, że to dziwnie zabrzmi, bo to nie jest tak, że coś było lepsze od drugiego, bo to dwa skurwysyństwa były, ale nie wiem, może przez to, że oni koniec końców wojnę wygrali i też y, mataczyli historię przez wiele lat, to wiele ludzi nie wie, co jest pięć.
To trochę cringe przez ciebie sexy.
Wiecie, to nie jest tak, że ktoś się kurwa na urodziny spóźnił, nie? Czy serialu nie zobaczył. Powiedzmy, że ktoś zawału dostał na ulicy, albo nie oddycha i te trzydzieści sekund może albo uratować mu życie, albo szybciej mu dotlenią mózg, przez co będą mniejsze spustoszenie. Ja zresztą napisałem w tym poście, że po prostu tej osobie, która zostawiła tam ten ciągnik i postanowiła się tym nie opiekować, bo wiecie, ja myślę, że też jakaś odpowiedzialność spoczywa na y, ludziach strajkujących. To nie jest, że sobie zablokujesz drogę i I, i o, zablokowaliśmy drogę, proszę nas, proszę za nas wszystko zrobić, bo będziemy drogę blokować. No nie, stary, stój przy tym ciągniku. A jak widzisz, że ktoś jakby może wpłynąć negatywnie na wizerunek rolników samemu będąc rolnikiem, podejdź i z nim porozmawiaj, najwyżej go w łeb pier... Logiczne jest, że na ile jest rolników w Polsce? pięć milionów, trzy, dwa, dziesięć, nie wiem, ileś ich jest. To logiczne, że będą spoko mordy, no i będą zwykłe k***y. Bo twój zawód nie definiuje tego, jakim człowiekiem jesteś. Analogicznie masz spoko piłkarzy, masz przebujanych piłkarzy. Masz spoko nauczycieli, masz nauczycieli kur... i tak dalej, i tak dalej. Rozmawiałem dzisiaj z kilkoma znajomymi odnośnie rolników. No i on mi powiedział, ja myślę, że dosyć trzeźwe ma spojrzenie na to, że jakby część rzeczywiście ma źle, a niektórzy to są idioci. Zanim ktoś się zbulwersuje, już tłumaczę jakby jaki jest tok jego rozumowania. Rolnikiem, tak czysto teoretycznie, to jest i ten, e, co ma ziemniaki, i ten, co ma krowy, nie? Z mlekiem. No. Chuj, że oni tam niektórzy na drugiego mówią, że on nie jest rolnikiem, bo nie wiem, bo w ziemi nie pracuje czy coś. Ja nie wiem, jak, jak wygląda ten beef pomiędzy, nie wiem, czy jak masz jajka, to jesteś rolnikiem, czy musisz mieć kukurydzę albo zboże, jak nie masz zboża, albo masz trochę zboża i masz, i masz trochę kukurydzy, ale głównie masz krowy, to, to, to że też nie jesteś jakimś, no ale ogólnie to są też rolnicy, nie? No i mówi, że, że często, mm, no bo my mamy takiego wspólnego znajomego, który ma kilka tysięcy hektarów.
No i zarazem też są potem jeszcze inni jego znajomi, też niektórzy się znają, którzy też mają więcej bądź mniej i on mówił, że jak tak, tak patrzył, to też jest jego opinia, że, oni, że często rolnicy popełniają błąd i biorą rzeczy, które nie są im potrzebne, nie? Na przykład ten jeden tam, nie wiem, na trzy tysiące hektarów ma dwa kombajny, a niektórzy mają sto hektarów i też mają kombajn. I w ogóle mi powiedział, że kombajn do buraków trzy i pół miliona kosztuje. W kurwę się zdziwiłem, nie? Że to jeszcze w zależności od tego, co, gdzie, jak, to... To jeszcze inne maszyny trzeba mieć. No i on mówi, że, że, że jak rozmawiał z tym ziomem, to on mówi, że on nie rozumie niektórych osób, którzy na przykład maszyny za parę milionów kupują do pola, zamiast je wynająć. Że nie wiem, wynająłby kombajn za pięćdziesiąt tysięcy, by sobie skosił, a nie musiałby, wiesz, za parę milionów tego kupować. Ja nie wiem koniec końców jak jest, bo ja myślę, że co rolnik to inna historia. E, no, jednego, jednemu przyjebie susza, kurwa, drugi będzie miał to, trzeci będzie miał tamto, nie? E, więc no, ja myślę, że nie można generalizować, że każdy rolnik jest spoko, ani też, że każdy rolnik jest chujem. Inne miejsca, jakby inne, inne te parcele, połacie, czy jak to się nazywa, tego pola mają, inne rzeczy w ogóle sadzą, inaczej ziemia y, działa pewnie w Małopolsce, a inaczej na Pomorzu. Y, tu będą gorsze plony, czy tam będą lepsze, więc no, da się z tego zarobić, na pewno. Jak masz dużo hektarów, to na pewno da się z tego zarobić. No chyba że będziesz miał pecha, czy właśnie jakaś susza, ulewa i tak dalej. Nie daj Boże pożar. Da się z tego zarobić. Czy jest to łatwa praca? Nie. Czy jest to wymagająca praca? Owszem. Czy możesz sobie w wakacje y, polecieć na Kretę? No kurwa, raczej nie. No, raczej nie. I tyle, no. Też myślę, że to jest taka praca od szóstej do dwudziestej, nie? No, od słońca do słońca. Tak, więc, więc no, więc są różne klasy, więc to też nie może powiedzieć, że jeden rolnik jest spoko, drugi nie. Najmniej nad czym ja bym się skupiał, nad tym, nad czym ludzie się skupiają, że o kurwa, tacy biedni, a mają traktor za milion złotych, czy za półtora. Eee, problem nie jest to, że ktoś ma traktor za półtora miliona złotych. Bo to jest trochę jak ktoś, kto jeździ tirem i ma tira za sześćset tysięcy. Jakby to co, to on nie może mało zarabiać, mając tira za sześćset tysięcy? No to niech sprzeda traktor i zamknie mordę. Wiesz, jakby ten traktor to jest narzędzie pracy, nie? Tir jest narzędziem pracy, czy te kurwa dziwne maszyny yy, u stomatologa, to też jest narzędzie pracy. A to, że potem za plombę by mu mało płacili, odgórnie, gdzieś by był jakiś syndykat i by mówił, wiesz co, za plombę trzy dyszki. Kurwa, ale materiał teraz kosztuje czterdzieści. O słuchaj, trzy dyszki. Albo nie kupimy, nie? Jakby to też ciężko jest przełożyć na inne te, na inne profesje.